Cześć wszystkim bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla was troszeczkę randomowych gier, nie będziemy się tu skupiać na niczym takim specyficznym. Na sam początek coś bardzo, ale to bardzo dziwnego pod tytułem pierwszy z naszych protosów już wysyła probę do swojego przeciwnika, no i myślę, że będziemy wiedzieć, co się tu będzie działo. W każdym razie pierwszy gracz Glauk the Boss, he's the boss! Jego przeciwnik to JFO, to prawie jak JFK, tylko że on żyje generalnie. W każdym razie mamy tutaj czerwonego protosa, który już coś szykuje swojemu graczowi, swojemu przeciwnikowi. Zaraz zobaczymy, co będzie się działo. I chciałem was przestrzec, że ten replay będzie dosyć dziwny, zresztą co zaraz zobaczymy. No więc chyba wiadomym jest fakt, że będzie to już Cannon Rush, ponieważ widać tutaj ten probe jednak szykuje się, chociaż no Cannon Rush może to być tak, że może to być tak, że podwójny proxy gate w bazie przeciwnika. No i oczywiście JFO tutaj stara się uskutecznić bardzo, bardzo znaną taktykę pod tytułem zagadaj swojego przeciwnika, podczas gdy będziesz decydował się na coś bardzo, bardzo dziwnego. No i oczywiście JFO, jeśli spojrzymy sobie tutaj na produkcję, jak na razie buduje Forge'a, podczas gdy jego przeciwnik także buduje Forge'a. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że buduje go w jego bazie, a jego przeciwnik tymczasem idzie budować coś w jego bazie, w której nic nie ma. <laughs> I generalnie rzecz biorąc, jak na razie wszystkie budynki budowane są w bazie jednego gracza. Oczywiście gadka szmatka o tym, kto co jadł, kto co lubi itd. itp. JFO jak na razie, jeśli zauważycie, w ogóle nie zdaje sobie z tego sprawy, co się dzieje. Także Glauk the Boss nie za bardzo wie, co robi w ogóle jego przeciwnik. Więc no cała sytuacja wydaje się dosyć bardzo, bardzo dziwna. W każdym razie mamy fajnie ustawiony pylon, troszeczkę daleko tutaj od tego wszystkiego. No, oczywiście tak, żeby The Boss mógłby się zdecydować na pylon tutaj, trochę daleko jest tutaj do Nexa. W każdym razie mamy już pierwszy Photon Cannon, który się warpuje. Naprawdę niesamowite. Mamy tu już także pierwszy foton, który <laughs> warpuje się w bazie gracza czerwonego. Problem oczywiście polega na tym, że nie jest to czerwony Photon Cannon, a niebieski. Wygląda na to, że pierwszy kanon jest już gotowy. Za chwilę będziemy mieli drugi. Gdyby zaczął teraz JFO tutaj warpować swoje budynki, oczywiście tutaj You Will Cheese, gdzie są twoje budynki? W każdym razie, gdyby JFO zdecydował się tutaj na wybudowanie chociaż jednego kanona teraz, no to miałby szansę. Oczywiście tutaj jakieś podwójne, cóż to za imba jest? Jakieś maphaki, jakieś poodwracane znaki zapytania. W każdym razie, czy The Boss? Nie, on w ogóle <laughs> także nie zdaje sobie sprawy. Obaj gracze grają totalnie w ciemno. O nie, przepraszam bardzo, teraz tutaj widać pylon. No i zastanawiam się w ogóle, może przełączymy się na JFO, czy on w ogóle znajdzie... Tak jest, zdaję sobie sprawę z tego, co tutaj się dzieje. No możemy już sobie wyłączyć oczywiście jego kamerę, ponieważ zobaczył on ten budynek.
I mamy tutaj, wow, duża ilość... Same pylony, o mój Boże, co on chce go zapylonować? Nie, mamy już tutaj photon cannon, kolejny photon cannon. Czy w końcu dojechał tymi fotonami JFO do Nexa swojego przeciwnika? Wygląda na to, że jedynie dwa jak na razie są budowane. Są wybudowane. O, mamy tutaj kolejne dwa, więc zaraz spokojnie, spokojnie. Czy już atakuje? Tak jest! Już tutaj atakuje Forge'a, więc bardzo, bardzo interesujące. Wow, ale patent polega na tym, JFO ma pieniądze na Nexusa. Nie, teraz już nie ma. A Glouk? No Glouk nie ma pieniędzy na Nexusa, nie ma pieniędzy w zasadzie na nic. Buduje tutaj kolejnego. Czyżby budował kanona w swojej bazie? Dokładnie tak. Co mu po tym, skoro tutaj ten photon cannon atakuje? Nie wiem, po co to działo jest tutaj postawione? <coughs> Za bardzo nie mam pojęcia. W każdym razie The Boss, chyba będą się obaj gracze decydowali na po prostu zbieranie minerałów. Wygląda na to. Dokładnie tak. O, The Boss, po co postawił te dwa kanony? Teraz nie będzie miał minerałów na to, żeby Nexa postawić, a jego Nex już jest... Chociaż chwila, moment, może tutaj dozbiera. Ile jest jednostek? Dokładnie 13 probów obaj gracze posiadają, kanonując się oczywiście nawzajem. No i widzimy tutaj, ucieka w tym momencie. Czy zaatakuje tego proba? Nie, jednak nie. Jednak nie zdecydował się na to. Wow, co jeszcze lepsze! JFO zablokował swojego przeciwnika w bazie. Niesamowite, niesamowite. I wygląda na to, że dzięki temu JFO wygra tą grę. Ojejku, ojejku. Co za ogromny problem w tym momencie. Oj, The Boss nie może być zadowolony chyba za bardzo. <laughs> You won't escape, ojejku. I was smarter! Rzeczywiście JFO, no można powiedzieć, że w meczu, w którym obaj gracze się zakanonowali, no byłeś lepszy, byłeś lepszym kanonowaczem, można tutaj tak powiedzieć. W każdym razie JFO buduje Nexa pod bazą swojego przeciwnika, nice game though. Czy będziemy... Wow, buduje pylona? I don't know why. Ma jedynie jednego pylona i no i tutaj oczywiście te kilka budynków. Oczywiście mógłby po prostu zbudować Nexusa tym budynkiem. No oczywiście mamy tutaj pylon, ale mógłby po prostu zbudować Nexusa tą probówką. Nie wiem za bardzo, dlaczego tego nie zrobił. W każdym razie, no zobaczymy, czy będą tutaj grać dalej. Wygląda na to, że... O, nie, mamy jednego zelota, więc JFO za chwilę rozprawi się tutaj z tymi probówkami. No i chyba to będzie zaraz GG generalnie, ponieważ widać, że czerwony gracz nie za bardzo posiada cokolwiek. 8 minerałów jedynie. Nabudował się tutaj troszeczkę tych budynków za dużo, więc... O, wyszedł z gry nawet bez GG. Więc mamy tutaj Rage Quita. W każdym razie, no cóż, trochę niepoważny replay, mam nadzieję, że wam się podobał. Podwójny kanon w wykonaniu dwóch protosów. Ja nawet nie wiem, czy to jest ladder, czy to jest cokolwiek. Jeśli spojrzymy na APM, yeah, średnio 60 APM, prawie tyle co ja.
Więc no obaj gracze widać tutaj pokazali klasę, pokazali najwyższy stopień gry Protossem, jakim jest właśnie Cannon Rush. Jak wiadomo, ekstremalnie trudna taktyka do uskutecznienia. No i mamy tutaj budujący się Nexus. W każdym razie JFO bardzo ładnie zablokował swojego przeciwnika. Robicie kanona? Pamiętajcie o zablokowaniu probe'ów. I dzięki wam bardzo wszystkim za oglądanie. No i do zobaczenia w następnej, mam nadzieję, że już o wiele bardziej normalnej grze.